Miał Dubiel ostatnio dramę? Ta taka, co płacze, że tak mniej więcej co tydzień, 2 tygodnie płacze na YouTubie albo na Instagramie. Inaczej, Dubiel, drama z Sukanek, tak. Dzięki, czat. Sukanek, Instagram. Ja wam coś powiem na ten temat, bo ja się nie będę bał wypowiadać, tak jak inni się boją.
Hi guys, słuchajcie, ja się przed chwilą obudziłam i ja poszłam wczoraj szybko spać, bo się źle czułam. Budzę się teraz i dostaję pełno wiadomości i widzę, że jest jakaś drama w internecie pomiędzy Marcinem i Justyną i I have to talk, I have to speak on this. Okay. Justyna Sukanek nie jest w najmniejszym stopniu odpowiedzialna za moje rozstanie z Marcinem. Ona mi tyle pomogła, wy nawet nie wiecie, moje przepłakane wieczory. No one was there for me. Nikt, nikogo nie było oprócz Justyny. Justyna mi naprawdę, gdyby nie Justyna, nie wiem, co ze mną by było. Ona jest po prostu the best friend I never had. Jestem strasznie wdzięczna za nią i wy nie wiecie, jak wygląda nasza relacja i oskarżanie ją i mówienie, że ona jest taka owaka i że ona spowodowała rozstanie albo że ona mnie zmanipulowała. That's not true. She helped me. That's all she did. She helped me. Jestem wdzięczna za naszą przyjaźń. I oczywiście Justyna też nie jest święta, a ma też jakby swoje
Co myślę o poczciwym Krzychu? Że jest poczciwy.
gorsze strony, jak każdy. Ale mówienie, że ona jest, nie wiem, jakaś depresna albo że ściąga kogoś na dół i przelewa swoje złe emocje na kogoś, that's not true. She's a very happy person. She's a very happy person.
Sukanek to jest właśnie tak, że nikt nie powie całej prawdy o niej, bo ona ma pełno tych dzieciaków, nie? Którymi strasznie manipuluje. Powiem wam, co jest najgorsze, że ta dziewczyna ma ogromne problemy z samą sobą, a nie wiem dlaczego postanowiła, że będzie pomagać innym w problemach psychicznych. Że dziewczyna, która sama ma problemy, mówi: ej, piszcie do mnie, jak macie problemy, ja wam pomogę. I to jest strasznie chujowe. To jest strasznie chujowe z jej strony. I prawda o tym, jak to było ze Stu i tak dalej, nikt o tym nie mówi. No bo wiecie, nagle Sukanek znowu nagra, że się chce zabić, bo ktoś tam coś powiedział, tak jak... Znaczy znajdźmy to nagranie, bo ona coś nagrała tam. Sukanek o Dubielu. Instagram.
Kurczę, przepraszam, nie zdążyłem przeczytać tego donata. Gdzie jest to nagranie Sukanek? Ono zniknęło z internetu? Było, jak ona taka zapłakana, coś tam mówi, że znowu jest z nią źle i... Ona mniej więcej raz na pół roku robi jakieś nagranie, że sobie chce coś zrobić. Z tego co wiem, wysłali do niej kogoś. Ale wiecie, no nikt nie nagra, no bo ona znowu będzie miała jakąś próbę i później będzie na tą osobę, która nagrała. To jest mniej więcej tak, jak ja bym nagrał na jakiegoś YouTube. Wyobraźcie sobie sytuację, nie? Że ja nagrywam film na przykład tak, jak nagrałem na reżysera życia. I reżyser życia nagle wrzuca film ze szpitala i mówi, że miał próbę, bo Wardęga na niego nagrał film. Co by zrobiły fanki reżysera życia? No powiedzieli, że jebany Wardęga chciał się wybić i prawie zniszczył człowieka, prawie doprowadził człowieka do śmierci. Dlatego nikt nie nagrywa na Justynę Sukanek, dlatego się nie pojawił jeszcze żaden materiał podsumowujący jej działalność w internecie. Ja nie wiem, czemu Dubiel jest taki bojący, czemu Stu są tacy i Stu jest taki bojący, ale oni dużo wiedzą, dużo mają dowodów. Ja też mam dużo ciekawych materiałów o Justynie Sukanek.